Musi pan wiedzieć, że mi bardzo zależy na tym, żeby cioci Ani się ułożyło i żeby była szczęśliwa.
To wyobraź sobie, że mnie zależy na tym samym.
Aktualnie jest pan najlepszym kandydatem na faceta dla cioci Ani.
O, aż kamień spadł mi z serca. Co proponujesz?
Co pan powie na współpracę? Dobre słówko, jakaś rekomendacja. Pozbędę się ewentualnej konkurencji.
<laughs> A czym? Poduchą? <laughs> Arszenikiem?
Nie no, mówię poważnie.
No dobrze już. Przepraszam. Pełna powaga.
Tylko musi mi pan coś obiecać.
Wszystko, co chcesz.
Musi pan traktować ciocię Anię poważnie. Ona już wystarczająco dostała od życia w kość, więc jeśli leci pan tylko na jej długie nogi, blond loki, to niech pan sobie daruje. To nie jest raczej typ laski na jeden numerek.
Bezpośrednia jesteś. No, a co wchodzi w rachubę?
Ślub?
O Jezu.
No nie, no te nie teraz, za rok albo dwa, na razie niech pan ją zdobywa. A jeszcze jedno. Żadne panienki na boku nie wchodzą w grę. Jeśli się o czymkolwiek dowiem, to zrywam umowę.
A możemy negocjować?
Mm-mm.
Po co ja w ogóle zaczynałem tę rozmowę?